Witamy w Nowym Jorku do cholery. Nie wiem, czemu powiedziałem do cholery. To warunki w kiblach tutaj są, ja nie wiem, gdzie tu jest prywatność jakaś, to jest po prostu dramat. W Filadelfii też takich widziałem. Nic nowego. O takich fotografów z takim poświęceniem to ja szanuję. Jakim trzeba być debilem za przeproszeniem, żeby coś takiego kupić, no nie? Warunki są wojenne, no nie? Warunki są wojenne. Dzień dobry wszystkim. Wiem, że może kijowo widać, ale tak na szybko. Jest ogólnie godzina 6:20. W tym momencie wychodzimy z chaty. A jakby ktoś mnie zapytał, czemu nie popieprzyło o 6:20 wychodzić z chaty, no to odpowiedź jest taka, że jedziemy do Nowego Jorku, robimy content. Także proszę docenić moje starania, że ja tutaj po, nie wiem, po 2 godzinach snu się zrywam i z tym ciężkim ekwipunkiem zawijam kawał drogi, także proszę to jakkolwiek docenić i ja zauważyłem, że jacykolwiek widzowie chyba są na tym kanale. Pozdrawiam serdecznie. Także możecie zostawić tam jakiegoś subskrybera, jakiegoś komentarza miłego czy coś, bo spoko by było. No, także nie przedłużając, lecimy dalej. Nie no, zajebiście się zaczyna. Zachodziłem, a tu metro, kurwa, zamknięte. No zajebiście. Dobra, okazało się, że metro nie działa, w ogóle popieprzona sytuacja, bo o 6 to ludzie do roboty jeżdżą, ale jest zamknięte, no ale szefo podjechał, Ubera zamknięte. Także jesteśmy uratowani i jedziemy. Dobra, tym razem bez przypału, udało się wszystko ogarnąć, poza tym metrem, no ale też się ogarnęło, także co, jakoś ponad 4 godziny drogi przed nami. I co ja mogę powiedzieć? Pojechali. No i witamy w Nowym Jorku do cholery. Nie wiem, czemu powiedziałem do cholery. Zestresowałem się, bo gość taki przeszedł się, spojrzał na mnie. Nie idziemy szukać jedzonka na razie, na razie idziemy ogarniać kibel, bo tak, bo jest potrzeba. I w sumie i ruszamy dalej zaraz, ale kurde, jest kosmos, jest kosmos. No jak można było na przedostatniej przebitce, przedostatniej zobaczyć, to warunki w kiblach tutaj są, ja nie wiem, gdzie tu jest prywatność jakaś, to jest po prostu dramat. No ale trzeba się po prostu wyzbyć wstydu, że tak powiem, i robić swoje. Ale też czystość w tym kiblu, no ale dobra, nie narzekajmy, przynajmniej był kibel, tak? Także to jest najważniejsze, że w ogóle był, nie to co w Pradze. Pozdrawiam serdecznie wszystkich Prażanów i Prażynki. Nie no, Prażynek nie pozdrawiam. Ale nie no, to miasto jest kosmos, kurczę. A, sami widzicie, znaczy no nie widzicie, ale no jest kosmos, kurczę.
Nie no, to jest hit. Ogólnie to gimbal by chyba tego nie wytrzymał. Tak, także nie ma stabilizacji. Warunki są wojenne, no nie? Warunki są wojenne. Kurde, nie wiem, czy mnie słychać, ale jest grubo. Kurwa się, taki wiatr zerwał. Taki wiatr się zerwał, że to jest hit, no nie? Aż czapkę, aż telefon dwoma rękami trzymam. Aż czapkę zapiąłem ten na dwa guziki mocniej, żeby mi nie zwiało. Bo to kurde dramat jest. Ja nie wiem. Ja chciałem do Nowego Jorku, a nie do Irkucka. Ale dobra. I docieramy powoli na pierwszy punkt naszej tutaj wyprawy. Ale tak jak mówię, na razie musimy się wyzbyć gimbala, bo tak wiatr napieprza, że się boję o tego gimbala, szczerze powiedziawszy. Znaczy o gimbala jako gimbala. Bardziej, że mi telefon zwieje normalnie z niego. Ale może później ten, będzie lepiej. No tutaj o pełno osób sobie zdjęcia robi. Ale no to jest sztuka nowoczesna, ja tego fenomenu, tego budynku nie rozumiem. Spoko zobaczyć, ale czy to jest aż takie porywające, żeby robić sobie zdjęcia, to nie wiem. O tutaj. Jo. No spoko, idziemy dalej ogólnie. Ogólnie to spaceruję tutaj już od 40 minut. Nie no, gdzie 40? No to 20-30 minut. Już całkowicie rozumiem. Całkowicie rozumiem. Znaczy widzę po prostu, że to prawda, że można tutaj dostać skrętu karku. I rzeczywiście nie jest o to ciężko. A także pierwsza jakaś tam teoria, którą słyszałem o tym miejscu, została właśnie potwierdzona. I ja strach, co będzie z moją szyją na powrocie, no nie? No w Milanie chociażby, we Włoszech było, oj, we Francji to już ciężko było, ale tutaj to już jest równie mocno. Jacek jebnął prawie. Przegapiłem okazję, ale chociaż zgromadzenie Andrzejów nagrałem, także to jest spoko. O, tu Andrzeje się gromadzą. O. No i to z aptekami też jest prawda, że tutaj w aptekach to jest wszystko, co nie związane z apteką, bo ogólnie zatyczki do uszu muszę kupić, zobaczyłem, że jest apteka, no to zachodzę, to normalnie sklep spożywczy i jeszcze nie widziałem niczego związanego z przedmiotami, które powinny być w aptece, ale mam nadzieję, że zaraz coś namierzymy. No dobra, no i w wspaniałej aptece, w której jest wszystko, czego ci trzeba i nie zakupiłem właśnie zatyczki do uszu i chusteczki higieniczne. Chusteczki higieniczne wiadomo po co tutaj. A słuchawki, znaczy słuchawki, zatyczki do uszu też wiadomo po co, w razie jakby koledzy chrapali.
No i witamy na Broadwayu. Dobra, czekaj, tutaj szefo jedzie, niech jedzie. Znaczy ja mam w sumie pierwszeństwo, to ja powinienem iść. Dobra, przeprosił. Jak przeprosił, to dobra. I tam dalej, o, widać H&M-a. I z tego, co mi się wydaje, no to chyba było tutaj, co Kylian Mbappe zrobił sobie z Hakimim zdjęcie. H jak Hakimi, M jak Mbappe i sobie tutaj selfiaka zrobili. Tu się już coś dzieje. Zaraz, o tutaj. Jakieś... Ten. Czekaj, zobaczymy, co się dzieje. W ręcznikach tutaj. Nie wiadomo, o co chodzi. Kurde, tu jest kosmos. O, w takich miejscach właśnie się bałem chodzić z gimbalem. Myślałem, jak to będzie, żeby mi go nie zapieprzyli, ale chyba będzie dobrze, mamy wrażenie. Póki są turyści, a nie lokalni, to jest spoko, jest bezpiecznie. Tak przynajmniej, taką mam przynajmniej nadzieję i takie odnoszę wrażenie. O, tu mamy tego. Nie, no to jest kosmos, no nie? To jest kosmos. Ja pierdzielę, toż te centrum tutaj, w sensie ta ulica, to jest nabita jak baranie jaja, że tak to ujmę w słowa. Co chwila jakaś wielka kolejka do czegoś. A tutaj sesja zdjęciowa. Nie, no tu co chwilę coś się dzieje. Tutaj chodzenie z kamerą, gadanie głupot. To jest tak normalna sprawa, że tutaj totalnie nikt uwagi na ciebie nie ma prawa zwrócić. O. Nie no, ja pierdzielę. Kosmos. Tam już mamy jakieś sklepy z pamiątkami, ale to na koniec zahaczymy. Ja nawet szczerze trochę mi słów brakuje. Jest dużo do nagrywania, ale ja po prostu nie wiem aż co mówić. No bo aż tyle się dzieje, że aż nie wiadomo co powiedzieć. Schowałby człowiek kamerę na chwilę, a tutaj się co chwilę coś respi, że aż głupio chować tą kamerę, bo mam wrażenie, że musi być ona cały czas w gotowości. O, tutaj jest coś się dzieje. Nie, no tutaj content się sam robi, no nie? To jest chyba miasto najładniejsze, no nie wiem, ale najłatwiejsze do kręcenia wrogów, bo tutaj po prostu można i skrętu karku do... Nie no, tu skręt karku to jest już dzisiaj gwarantowany. O, tutaj ziomeczki działają. Zaraz zobaczymy, co tu się dzieje. Co oni wymyślą.
No. W Filadelfii też takich widziałem. Nic nowego. Dobry wariacik.
Everyone stand up. Ladies and gentlemen, that's our show. Thank you and God bless.
Tutaj. Kurde, tutaj stwory jakieś. Tego się ma mordo. O, ten odkresy. No, znaleźliśmy Spidermana. Peter, how much for picture?
Nice tips.
Nice.
Nice tips.
I don't have cash, sorry. I don't have cash. No tutaj zaproponują ci cokolwiek, ale oczywiście nic za darmo. Kurde, zrobiłem im zdjęcie, w sensie tam nagrywać zacząłem i ta babka już do mnie, że friend, friend, że dawaj kasę za to, że zdjęcie zrobiłeś, no nie? No to ja mówię, że nie mam gotówki, że dobra, że spieprzam, no nie? No tacy to ludzie właśnie tutaj zedrą. Tutaj będą chcieli cię ojebać po prostu na każdym kroku i nie łudźmy się, że jest inaczej. Ogólnie te wszystkie maskotki takie jak to, to są straszne skurczysyny, bo podchodzą ciebie na tylko zdjęcie, zdjęcie nagabują, no nie, foto, foto.
Cześć, nazywam się...
Halo, to nie ma tak. Chcecie, to sobie zapłacić 5 zł i foto nie ma sprawy.
Ale my tu nagrywamy self-tape'a.
Obojętnie czy nagrywasz, czy cokolwiek, to jest, to my tutaj stoimy, chcesz z nami, proszę bardzo, zapłać nam.
Zakopane to jest bardzo sympatyczne miasto.
A wiesz, hajs z siebie zedrą jak cholera, no nie? Oczywiście się nie powiedzą, że trzeba płacić dopiero później. Wiesz, się okaże, że trzeba. I tyle, ale no wygląda to przemocornie wszystko. O, tu kolejna szuka atencji, w sensie atencji, pieniędzy bardziej. O, tutaj ziomek oferuje zdjęcia. Ogólnie to o, może się zaraz załapiemy na foteczkę. Ty, to nie jest głupie. Ciekawe tylko, ile by siana za to chciał. Bo ogólnie to naprawdę nie jest głupi pomysł. Mamy i Harry'ego Pottera akcent. Zaraz zobaczymy, pójdziemy, zobaczymy, co tam się dzieje. A co do zdjęcia, to foty nie będzie, bo zdałem sobie sprawę, że mam przecież wielki plecak nabity jak te bycze jaja. Także wyglądałbym na tym zdjęciu jak debil. A nie zaufam nikomu, żeby ten plecak dać na chwilę, także może jutro będę bez plecaka chodził, także powinno być dobrze. Tu się jakaś awaria wydarzyła. Tym razem nie manifestacja, nie wiem, co się dzieje, ale no jest awaria. I kurde, wóz strażacki w centrum Nowego Jorku zobaczyć, fajna sprawa, szczerze. O, tutaj koleżka już sprzedaje. O, oczywiście. No, jak w Pradze. Pozdrawiamy Capo Italiano.
Dzień dobry.
A,
Ja jestem Capo Italiano.
Capo Italiano.
Nie no, jakim trzeba być debilem za przeproszeniem, żeby coś takiego kupić, no nie? Już nawet nie mówię, że ktoś jest aż takim debilem, żeby myśleć, że to oryginał, ale na takiej zasadzie, że kupować po prostu podróbę, wiedząc, że to jest podróba, tylko po to, żeby zabłysnąć, że masz te Gucci czy inne gówno, no nie? Więc jak masz miliony na koncie i się stać, no to spoko, no nie? Znaczy nawet nie miliony tam, setki tysięcy, o kurczę. Setki tysięcy by... Czekaj. Setki tysięcy złotych by wystarczyło mieć na koncie, uważam, ale no, wiadomo jak jest. A jeszcze w sumie nie pokazywałem, mamy tutaj takie coś, nawet nie wiem, jaka jest tego nazwa. G coś tam, no nie? W sensie zgaduję. Mamy G na tym, na opakowaniu. I to jest takie lokalne Oshee, no nie? Jeśli chodzi o to, co uważam, że tutaj mają lepsze niż jest u nas, no to właśnie te swoje Oshee mają. O, to jest lepsze niż nasze Oshee, uważam. Także tutaj plus dla Ameryczki. Tak, plus dla Ameryczki. No i zachodzimy na najbardziej znany tutaj dworzec. No i kurczę, robi wrażenie. Nie powiem, że nie. Tylko przyjść tutaj zobaczyć sobie bardzo spoko. Mnie bardziej zastanawia, jakim sposobem tutaj można znaleźć swój pociąg czy coś. Znaczy to jest chyba tylko na pociągi z tego, co mi się wydaje. Więc znaleźć tutaj swój pociąg to jest naprawdę, może być ciężko. Bo mam wrażenie, że większość ludzi, co tutaj przychodzi, to są po prostu głupi turyści jak ja, którzy przychodzą sobie zobaczyć to miejsce. Nie wiem nawet, czemu ono jest takie popularne, szczerze, pewnie z jakiegoś filmu się wybiło czy coś. No bo jest ładne, ale szczerze, to myślałem, że to jest 5 razy większe. To w Waszyngtonie jest większe i wcale bym nie powiedział, że jest jakieś... Znaczy nie, no to jest ładniejsze. Generalnie tutaj ładnie jest. W Nowym Jorku. Ale nie powiedziałbym, że to jest jakaś, jeśli chodzi o wygląd, że to jest jakaś totalna przepaść, no nie? Tutaj bardzo fajny spocik na zdjęcia. Ty, no że pucybuta spotkamy, to to jest hit ogólnie. Ja myślałem, że ten zawód totalnie wymarł, ale jak widać w Ameryce nie takie rzeczy się jeszcze dzieją.
Zapraszam na krzesełko.
Co prawda ostatnio dobrze mi się chodzi bez butów, ale niech ci będzie.
No, dobra. To o co chciałeś zapytać?
O jednego z twoich klientów.
Wysoki, nosi ciemny, elegancki surdut.
I ciekawa sprawa w sumie. Nie no, zajebiście ty. Do kibla kolejka się ciągnie aż tam. A dla facetów jest taka. Jestem jedyną osobą w kolejce i czekam teraz, aż ziomeczek wyjdzie. Tutaj szefowa dyryguje. O, wyszedł ziomeczek, idę ja. Mnie to rozwala tutaj połączenie starych budowli, jak ta, i tych wszystkich, wiesz, nowoczesnych bloków dookoła. Znaczy bloków, wieżowców. Bo bloki to są w Lublinie. Pozdro montażysta. No i mamy słynny park. Generalnie to ja przyszedłem do niego z myślą, że ja tutaj sobie odpocznę, gdzieś usiądę. A tutaj jest po prostu człowiek na człowieku.